Jest parę takich obszarów, w których prawica przegrywa na całego. Mówiłem o jednym z tych obszarów kilkakrotnie, to znaczy o bibliotekach takich gminnych, dzielnicowych. Jakoś tak się stało, że nad tymi bibliotekami trzymają pieczę i to bardzo ściśle lewacy. Nie dopuszczają do tego, żeby w tych bibliotekach pojawiały się prawdziwie katolickie książki i prawicowe książki, żeby pojawiała się klasyka, znaczy ta klasyka była, ale ją wycofano, oddano na przemiał. Głównie chodzi o to, że studia, po których trafia się do bibliotek, to są studia opanowane przez lewaków i później ci bibliotekarze, dobierając sami książki, dobierają je według tego lewackiego klucza. Zdarza się, że są naciski radnych, radnych lewicowych czy radnych z PO, którzy, jak wiem, z różnych samorządów monitorują bardzo konsekwentnie i często to, co dzieje się w bibliotekach i natychmiast reagują, gdy jakaś książka im się nie podoba, robią z tego awanturę. I teraz jak wejdziemy do takiej przeciętnej biblioteki, to na przykład w dziale religia są same niekatolickie pozycje, a jeżeli zdarza się katolicka, to to jest głównie Znaku albo Więzi, czyli ten taki skrajny modernizm, katolewica.